Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w symulatorze kozy. Powiem tak. <laughs> Powiem tak. Kilka osób z mojej klasy na pewno się ucieszy, że to nagrałem. A dlaczego, to już nie pytajcie. Dobra, mm, chodzi to jak to chodzi, no różnie to chodzi. Jo pierdziele, rozpieprzyłem arbuza, dobra. E, słuchajcie, jesteśmy kozą i możemy tak naprawdę robić wszystko. Możemy sobie biegać, robić salta, kurde, czołgać się. E, nie wiem, co to w ogóle jest za tryb, ale no takie, takie... Możemy sobie tańcować po prostu, wiecie, o. I raz, i dwa. Mało mi nie przejechał, dobra, idziemy. E, tak, może o sobie tak z kikusiami, tak. Ile na auto, proszę bardzo, i headbutt truck i przejechało mnie, ale co ja żyję? Jestem nieśmiertelną kozą, która wydaje szatanistyczne dźwięki. Dobra, jedziemy, co my możemy zrobić? O, o, na przykład możemy rozpieprzyć auto, po prostu tak od z dupy. O, patrzcie, wziąłem językiem auto i mogę sobie biegać z tym autem, czajcie to? Biegnę ze z autem, no kurde. Boże, nic nie widzę, auto mi zasłoniło. Jezu! Eee! Gdzie ten uciekł? Chodź, chodź, ty, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, ziomuś, e, e, kuźwa! <laughs> A, pierdzielnego go. No i możemy takiego gościa też wziąć i sobie z nim pobiegać. A, w ogóle szuram się na dupie, yeah! Like a boss. Zrobimy pewną rzecz, bo już coś mam obczajone, żeby nie było. <laughs> Haha. Patrzcie, co tu jest. Tu są jakieś kurna... Da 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 dam. To i się robi coś takiego. Rzuca się tutaj. Potrzebujemy pięciu. Patrzcie, patrzcie, jak tu dużo ludzi. Patrzcie, co się, co się stanie. Jep. I wypierdzielone wszystko, wszystko, kurna, rozpieprzone, nie ma party crasher. Chodź tu. No, mam. Za co ja ją złap... Dobra, nieważne, nieważne. Po prostu ją złapałem, nie wnikajmy za co. Lecimy sobie tędy, lecimy sobie tędy, biegniemy, kurna. Obijamy <laughs> przy okazji tą babeczkę, Boże, jak ona tu... Jakie akrobacje, akrobata się znalazła, ja pierdzielę. Dobra, bierzemy panią, która w tym momencie zemdlała, gościu nic z tego nie robi. Idź ty, kuźwa, przez... Boże, ona się pali!
Jestem kozą, nic mi nie zrobicie, hehe. Jest bezprawie, kurna. Koza sobie może robić co chce i kiedy chce i jak chce. Tak, jestem sam w domu, więc mogę drzeć ryja i nikt mi nie przeszkodzi. Kuź... No, a, a dobra, jeszcze jedna osoba, jeszcze jedna osoba. I rytuał będzie dopełniony. Je, Boże, mój język w ogóle jest nieskończony, tak, tak, tak by the way. Patrzcie, kurna, rozciągam się w nieskończoność. Także to jest też bardzo fajne, to jest bardzo realistyczna gra, jakby nie patrzeć. Tak, o właśnie, koza sobie robi poświęcenie z ludzi, nieważne, dobra, i... I co teraz? O, patrz, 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 co się dzieje, co tu się dzieje, jakiś... Uuu, tak, jestem teraz złą kozą z wielkimi rogami, która becze jak zwykła normalna koza, ale mniejsza. Ej, i lecimy dalej. Dobra, weźmy sobie te auta i rozpierdzielmy je w pizdu. Tak, tak to się robi. O, tu mam jakieś kurna zebranie. I też się wpierdzielę tutaj i rozpierdzielę wam to wszystko, wypierdzielać mi stąd. Paszli, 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 paszli. No, a ty nie płacz, kurna, ty. Lecimy sobie z takim człowieczkiem, tak, na czołówkę. Patrzcie, patrzcie, czołówka będzie, czołówka. Oj, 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 normalna koza to już by była w tym momencie zmielona, ale nie ja, ja jestem cały, tak jest. Kurna, no. Coś mi nie wyszło, ale wiecie, no, możemy na przykład władować takiego gościa w płot i to jest jak najbardziej normalne, tak, właśnie, tak. Yy, o, tu mamy inną kozę, która się przewraca. Jedź mi. <laughs> Pierdzie... O, tu mamy kolejną kozę, cześć kozo. Yy, jestem drugą kozą, nie zwracaj na nią uwagi, ja mam dziwne rogi. Wypier... <laughs> Z bani, panie, z bani pokażę wam jeszcze coś, patrzcie, bo tu się wchodzi do takiej wieży, nie? I wszystko normalnie, nie? Wchodzimy, wchodzimy, wejdź tam, że... O, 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 i w tym momencie wypierdziela mnie, kurna, nie wiem gdzie ja jestem. Ale patrzcie na to, kurde, wszystkie kozy się mi kłaniają, patrzcie. Te, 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 te. Hehe. Jestem, kurna, co to będzie? Tutaj coś jeszcze dodatkowo będzie? Yeah! Coś mi dorobiło? Mam jeszcze maskę! What the fuck? Mam jeszcze maskę, po prostu jestem teraz zajebistą kozą, która dalej normalnie beczy. Pieprzyć konsekwencje! Możemy wbiec na... Tak, właśnie, możemy wbiec na bieżnię, która nas wypierdzieli, ale to mniejsza. Nie, możemy wbić do domu. Patrzcie, patrzcie, zrobimy, czy uda się przez okno wbić. Jeszcze tego szczerze mówiąc nie próbowałem. Czekajcie. Mm. Eee, no kurna, rozpędź się, nie laguj, bo cię zdzielę. Dobra, czekajcie. Zahamuj, tak ładnie. I jedziemy, jedziemy, jedziemy. Hau! Dzień dobry. Wypierdzielać mi stąd, wypierdzielać, wypierdzielać, wypierdzielać.
Aaaa! What the fuck? Nie o to mi chodziło. <laughs> Folder mi się z grami otworzył, nie o to mi chodziło. Kuźwa. Ta wyjdzie, że L J nagrywa pulpit, nie nagrywa gry. What the fuck, co tu się dzieje? czterdzieści osiem combo, co to jest? Jeszcze takiego combo to ja szczerze mówiąc nie miałem. Ja pierniczę. pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery. Będzie więcej. pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć. Kurno, nabiję maksymalny jakiś w moim życiu. Ja największy miałem chyba trzydzieści. Dawaj, nabijaj, Ziro. Będzie sześćdziesiąt? Będzie sześćdziesiąt? Jest sześćdziesiąt i sześćdziesiąt jeden i sześćdziesiąt dwa i sześć. O kurna, siedemdziesiąt, ja pierdzielę. Normalnie masakra. Co tu się dzieje? Jeszcze będę beczał do tego wszystkiego. Be, kurna. Telewizor, pieprzyć telewizor. Eee. Eee, wypierdzielamy stąd. Kurna. Bieg... O, tu jest też fajna rzecz. Patrzcie, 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 patrzcie. Je, no nie wyszło. Je. Ja pierniczę, co to jest za gra? O, możemy sobie rozpieprzać, kurna, wszystkie półki, a ten gościu stoi niewzruszony. Ty, ty, ziomuś, ziomuś. Powie ci coś? Idź stąd. A gdzie jest jakiś sprzedawca, coś? Halo, puśćcie mnie, kurna, puśćcie mnie, ja jestem kozą, ja tu wszystko mogę. Halo, o, wszedłem sobie za... Ja pierniczę, nigdy nie byłem za tym... Mm, za blatem, kurde, tutaj w sklepie. Masz ty, kurde, jestem kozą, mogę wszystko. Hehe. Ciężarówkę spróbuję rozpierdzielić, bo tego jeszcze nie próbowałem. Uwaga, uwaga. Jeee, kurde, nie wyszło. Ciekawe, czy się da w ogóle. I... E! What the fuck, ole pierdzielnęło, gdzieś mnie wywaliło. Ciul, jestem między ścianami, nie wiem, co się dzieje. Trzeba spamować wszystkimi guzikami, zaraz wam pokażę. O, i proszę bardzo, i się wydostałem. Widzicie? Tak to się robi. Dobra, jedziemy. W ogóle wchodzenie, animacja wchodzenia jest epicka, no musicie to przyznać, no. No, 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 no po prostu jest świetna. Co, co to jest? Jakiś robot, kurde? O, dzień dobry panu, co tu pan się tu ogląda? Halo, mówię do pana. Halo? Dym, dym, dym. Giędziar. Łale poszedł. I believe I can fly. Dobra, jedziemy. Co my tu, jak my tu? Mogę tu jakoś... O, nie, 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 nie! Fuck, nie wyszło. Miało być tak pięknie. Hej, U P K A, motherfucker. Hej, hej, no kurde skacz. Hej, hej, o, wyżej, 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 wyżej.
Dobra, uwaga, uwaga, uwaga i hopsa! I freestyla, motherfucker! Yeah, jeszcze się wybiłem i jeszcze kurde... Co się ze mną dzieje? Co, co się ze mną dzieje? Co ja nacisnąłem? Co ja nacisnąłem? No ja, co, co to za poświata jakaś dziwna? Co? What the fuck? Gdzie mnie wypierdzieliło? What? Jakie say? Ja nie chcę nic powiedzieć. O, R! What the fuck? Gdzie ja jestem? To space! Ja pierniczę, co tu się dzieje? No powiem wam, że kurna tego to się nie spodziewałem. Czy jak robię R, to wtedy miotam nią, na, nią jak szatan, dosłownie. Kurna, na wszystkie strony, co tu się <laughs> dzieje? Ja pierdzielę, za, poza mapę wylecę. I na przykład ten, i teraz ui, i slow motion. I znowu. Nie wiem, co to było za beczenie, ale jak ktoś chce taką gierkę, bardzo łachowa gierka, naprawdę, polecam wam jak najbardziej. No wy... O ty kurde, myślałem, że go rozpie... Gdzie ja w kurna w czarną dziurę wpadłem? Dobra, wypierdzielamy stąd. Jeszcze pojadę na dupsku i się z wami pożegnam. Do widzenia. Nie, nie, do widzenia. Nie, dzięki wam wszystkim za oglądanie. E, to był, to był Goat Simulator. Mój wynik jest y, ciulowy, ale nie chodziło mi tutaj o wynik, ale bardziej o pokazanie wam tej gierki, która jest naprawdę dziwna. No penis shaped food. Co ty kurde odpierdzielasz mi tu, gościu, ty, dobra. E, więc dzięki wam jeszcze raz, trzymajcie się i na razie. Nie licz tej bobecząca, ty.